Siemano mordeczki, witam was w kolejnym odcineczku z CaseHuga u mnie na kanale. Jeżeli jeszcze sobie nie używacie mojego kodu, zapraszam was do opisu, wchodzicie sobie z linku na stronę, używacie w tym miejscu kodu SLOWLY, no i dostajecie dziesięć procent bonusu do depozytu. No i oczywiście, co mamy na stronie? Mamy case battle'ki, więc od case battle'ka zaczniemy sobie dzisiejszy pojedynek. Tutaj jakiś kurde agent, o ja pierdzielę, no. Kusi, kusi, dlatego... Oj, serio? Serio? Akurat skancelował tą bitwę, do której chciałem dołączyć. Dobra, nieważne, nieważne mordki. Robimy sobie tak. Robimy sobie no, z nowego eventu. Ja nie otwierałem praktycznie tych skrzynek, więc zrobimy sobie taki miksik. Nie wiem, co tu się opłaca, a co nie. Mm, tylko tak zerknę, wrzućmy sobie to. Dobra, za... Jeszcze może jakąś jedną skrzyneczkę bym dorzucił. M- Niech będzie ten Monk Mode. I tak, y, mamy tutaj tryb dwa na dwa. Ja oczywiście sobie go odpalę. Lecimy z tematem. Strona C T. Tutaj sobie pozwolę. Nie wiem, czekaj. Alo. Chrome, typ, typowy Chrome, dobra, nie, nie polecam tej przeglądarki. Już dobra, mamy to. I e, Nerdzik, Betty i Troll w naszym teamie. E, Nerd, no i zobaczmy, jak nam pójdzie. Pierwsza skrzyneczka dla naszych przeciwników. Druga również. Zobaczymy, co będzie dalej. Jest U S P. No, słabo. Na razie słabo. Jesteśmy w plecy dwieście złotych. Zmiana skrzyneczki na punchline'a. I tutaj dalej wszystko zgarniają nasi przeciwnicy. Mam nadzieję, że w końcu się... O, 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 nie, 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 tylko nie Royal Win. Tylko nie Royal Win. Dobra, jest tylko A W P Neo Noir. Chill, chill. Nie ma jeszcze tragedii. O, o, teraz daj coś dobrego. Nożyk. Nożyk albo Print Stream. U S P Traitor, jeszcze gorszy drop niż ta A W P Neo Noir. Okej, tu dwa player tu. To sądzę, że to będzie dla nas ten spin, chociaż Content Breach czterysta. Też sporo warty skin. No brakuje nam czterysta złotych. Uj, tu Royal Win jest bardzo ważny. Tu ten Royal Win nam pomoże wygrać tą bitwę. tysiąc złotych. Dobra, dobra. I ostatnia skrzyneczka i niestety Royal leci dla naszych oponentów i to niestety, ale gwarantuje nam przegraną. Kurczę, szkoda tego comebacka. Naprawdę szkoda, bo bitwa, no, wypłaciła dużo. trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt na osobę to naprawdę niezła staweczka.
Yy, dobra, no trzeba pomieszać coś z innymi skrzyneczkami. Yy, tutaj wrzucimy oczywiście troszkę tych yy, skrzynek z nowych, nowego eventu. Mm, dobra, niech to będzie to. I jeszcze po prostu dorzućmy dwa bush guide'y. No i pójdźmy dalej. Bestsellery. Mm, tutaj nie czuję tych skrzynek. Chyba tego może Toxic Aliena wrzućmy dwa razy. Coś jeszcze? Bricka może jednego? I to chyba tyle. Dalej. Battle Case. Tu nic mi się nie podoba. E, C S dwa Maps. Jedna była skrzynka fajna, tylko gdzie ona jest dokładnie? Inferno. Mm, procentóweczki, procentóweczki, kurczę nasze kochane. O, procentóweczki są w Jokerze. No to ciekawe. No dobra, nie spodziewałem się tego, ale dobra. Ja bym sobie uderzył w tą skrzynkę plus trzy takie. Ej, bo ja już tu przes-, nie, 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 dobra. Przesadziłem, przesadziłem. Stwórzmy za te trzy trzysta. E, usuńmy już to i lecimy jeszcze raz. Strona C T, znowu dwóch na dwóch graczy. Rozegramy sobie tą bitwę. No i trzymajcie kciuki, mordeczki, lecimy. Royal Win z pierwszej, e, skrzyneczki to jeszcze zniosę, bo to tylko... No, aż, aż, jak na tą skrzynkę to aż print stream. Okej, M K Leaded Glass. Co dalej? Ice Coalet. No nawet na takich... W tym momencie... Uuu, tak, dokładnie. Mamy Royal Wina, mamy Gut Knife'a. I co za nóż tu wpadnie? Mamy Szkieletona, bardzo dobry drop. dwa i pół tysiąca złotych i prowadzenie zostało objęte przez nas. M K Dragon King. Teraz jeszcze dwie skrzyneczki po czterysta złotych. Dla nas. Gut Knife'ik. Coś jeszcze? O i ten Royal Win tu może zaboleć. Może on zaboleć, bo ja tu widzę Wajsy. Na szczęście tylko flip, ale to jeszcze nie da im prowadzenia. Okej, okej. S- Dawaj tego guta, no nie, Hyper Bestia tylko, dwieście złotych. Eee, Tutaj lipa. No i teraz, e, dwie ostatnie skrzyneczki. Tutaj bez niespodzianki. I ostatnia skrzyneczka, na szczęście bez Royal Wina i Wina zgarniamy my. pięć tysięcy złotych. Odkuliśmy chyba mniej więcej to, co straciliśmy w poprzedniej bitwie. Jak najbardziej mi to pasuje, e, ale za to mamy już troszkę waluty eventowej. Ja bym sobie skoczył do naszego eventu i jakoś sobie ją wykorzystał. Marketplace. I co my tutaj mamy? Mamy sporo, mamy sporo, tylko z czym ja bym był zainteresowany za dwa miliony, e, tych tokenów. Ja nie, jakoś nie jestem fanem kupowania skrzynek, bo no po prostu jakoś do mnie to nie trafia. E, ale za dwa miliony Nie mam za bardzo nic ciekawego. Nie mam nic za bardzo ciekawego, więc po prostu uzbierałbym sobie więcej i wypłacił sobie tysiąc salda, a następnie zrobił większy jeszcze opening, ale to może później. E, jeszcze mamy free case'y do otwarcia. E, ja już mam wy-, wyekspionego mastera, więc również go otwórzmy. sto trzydzieści złotych, jak za darmo? Ja to biorę. Diamond jeszcze do otwarcia. czterdzieści, czy już mamy sto siedemdziesiąt. sto osiemdziesiąt. No, myślę, że dwie stówki jest się tu w stanie wyjąć. sto osiemdziesiąt pięć, sto osiemdziesiąt osiem, no może troszkę tam zbraknie. No, dokładnie. Troszkę by tam zbrakło, ale no sto dziewięćdziesiąt złotych byśmy tutaj wyciągnęli, na pewno. Eee, czy mam jakieś fajne bitwy? Tu widzę, ktoś utworzył, ale oczywiście nie zdążyłem do niej dołączyć. Chociaż zobaczmy, co tu ziomeczkowi wypadnie. Może mnie zainspiruje tą skrzynią i samo. Pierwsze trzy spiny, zobaczmy, co tu wyleci. I będzie jakiś nożyk? Niestety nie, więc nie będziemy tworzyć tej skrzynki. E, spróbujemy coś znaleźć samemu. Dobra, ja widzę tutaj Candy Drop Joker. Ta skrzynka mnie interesuje. Ja w ogóle bym sobie wziął same skrzynki w Jokerze i przesortował sobie je, dokładnie tak jak teraz to zrobiłem. I wziął sobie wszystkie skrzynki koło stówki. Myślę, że tak tu, nawet z tym nitro niech będzie. On taka słodka kaczka, że... Dobra, do stu pięćdziesięciu, kurde, bo fajne są te skrzyneczki, ładne grafiki. tysiąc siedemset siedem złotych. Również to zagrałbym na dwóch, ale czy zostać w C T czy w Tero? No zapytałbym teraz was, ale no... Dobra, tworzymy sobie C T, dodajemy jednego, drugiego i trzeciego losowego bota. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. M P dziewięć, dwa razy Food Chain i Reaby Poison. Okej, tutaj Fuel Injector, osiemset trzydzieści złotych. Dragon King. Na razie bez jakichś przełomowych dropów. Jak na piątą skrzynkę z rzędu. Joker, oczywiście przypominam, tu mamy Jokery, więc tu powinno sypać royalami. Chyba że tu nie ma na tych tanich skrzynkach royali. Chyba nie ma. Chyba nie ma. Tutaj moja taka może być topa. A nie, jest. I właśnie go zgarniamy. Bot Nope z Royal Winem i U S P Orion za złotych trzysta sześćdziesiąt. Prowadzenia dalej jeszcze nie mamy, no bo chłopaki tutaj nadropili troszkę lepsze itemy. Ale to oczywiście dalej może ulec zmianie. Okej. Okay. Barakio Purple, tak. Okej, czterdzieści pięć złotych. O nie, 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 no cholera. Nie, tylko nie, nie to.
No to już marne szanse dla nas. O, jeszcze kolejne, dobra. Tu już nie mamy szans. No jeszcze lory. Czemu? Czemu tak? No, już mogłoby dać na koniec. A tu jeszcze dowali chłopakom e, A W P Containment Breach. No i co? Z tysiąca siedmiuset dwa trzysta co zrobili chłopaki. No niestety, no ostatnia bitwa nie poszła tak, jakbyśmy chcieli, ale myślę, że nie było aż tak najgorzej. Coś tam udało nam się zgarnąć. Troszkę w ekwipunku mamy. Chyba jesteśmy na profit, albo... No chyba tak, chyba tak. Dziękuję wam za oglądanie, bierzcie sobie udział w giveawayu. Przypominam, że strona oczywiście jest przeznaczona dla osób pełnoletnich, więc jeżeli nie masz, to nie grasz. Na razie, cześć!